Jeżeli myślisz o budowie domu i myślisz, że trochę na tym zaoszczędzisz, to ten odcinek może Cię zaskoczyć. Okej, to dlaczego zdecydowałem się na budowę domu, mimo tego, że wiele lat powtarzałem, że to się nie opłaca? Mam doświadczenie jako inwestor i deweloper i doskonale wiem, zdaję sobie sprawę, z czym wiąże się budowa domu. Znam cały proces budowlany od A do Z. Robiłem go wielokrotnie. Nawet nauczyłem go kilkuset osób w Polsce na moich warsztatach. I nie łudziłem się, wiedziałem, że to będzie pochłaniało mój czas, moją energię. I byłem też przekonany, że wiele rzeczy pójdzie też nie tak, jak sobie to przewidywałem. Ale mimo wszystko zdecydowałem się na to. Dla mnie ten dom to symbol nie statusu, nie sukcesu, ale decyzji. Decyzji o tym, że trochę zwalniam, że chcę wracać do miejsca, które jest naprawdę moje. Nie tylko na papierze, ale też po prostu mentalnie. No tak, budowa była trudna, ale jak dzisiaj patrzę, że moje dzieci biegają po tym ogrodzie, to uważam, że warto było to przejść. Więc dlaczego? Po pierwsze, rodzina. Chciałem stworzyć miejsce, które będzie prawdziwym domem. Przestrzenią do życia, odpoczynku, czasem do pracy. Potrzebowaliśmy więcej przestrzeni, komfortu, ogrodu, ale też i ciszy. Potrzebowałem miejsca, gdzie będę miał swój kąt, gdzie będę miał swoją prywatność. Po drugie, chęć dopasowania do własnych potrzeb. Gotowe domy rzadko kiedy odpowiadają potrzebom konkretnej rodziny. Budując od zera i projektując od zera, wiele rzeczy możesz zmienić, zaprojektować inaczej. Na przykład układ pomieszczeń pod konkretne życie, które masz, bo każdy jest inny, nie łudźmy się. I od tego, jak żyjesz, zależy od tego, czy potrzebujesz większego biura, większej garderoby, czy strefy dla dzieci. Ale możesz sobie wybrać często orientację względem stanu świata. I to sam możesz wybrać technologię, na którą stawiasz. Mimo tego, że pod samą działką, pod samym domem mam praktycznie przyłącze gazu, to ze względu na to, że gaz jest ryzykownym surowcem i nie da się go inaczej załatwić niż z rurociągu, to postanowiłem zainwestować w pompę ciepła i cały ten dom, który jest za nami, jest ogrzewany z pompy ciepła. A też dlaczego? Dlatego, że wielokrotnie ceny gazu rosły i zdarzało się tak, że kiedyś wyjechałem do Stanów i budynek, za który płaciłem 6000 zł za ogrzewanie w zimie, nagle na przestrzeni miesiąca, jak już wróciłem do Polski, dostałem rachunek na 30 tysięcy i nie miałem totalnie na to wpływu. Natomiast tutaj mam fotowoltaikę, która w pewnym sensie jest taką tarczą i dzięki temu płacę dużo niższe rachunki. Co przy gazie jest niemożliwe. To nie o to chodzi, żebym tych rachunków nie udźwignął, tak? Ale jeżeli mam opcję, mogę wybrać, robię sobie kalkulację, plan A, plan B czy plan C, to mogę po prostu dzięki swojemu intelektowi i doświadczeniu wybrać najtańszą opcję, a nie zdecydować się na to, co mi akurat wciska dany handlowiec z danej firmy. Wracając do tego, dlaczego wybudowałem taki dom? Bo już wybudowałem kilka domów, też nawet dla siebie. Natomiast żaden nie odpowiadał mi. Chciałem mieć coś wyjątkowego, coś, czego nie ma nikt. Jak zacząłem szukać działki pod nowy dom, to znalazłem tą działkę. I ta działka jest działką trudną, bo jest stosunkowo wąska, ma około 20 kilku, 25 metrów i jest na skarpie, więc można powiedzieć, że mało kto chciał kupić, ale ma dużo atutów. Po pierwsze, od strony południa, czyli od tej, którą tu widzicie, mam dookoła las, który można powiedzieć zasłania mnie od jakichkolwiek innych zabudowań, czyli nie widzę praktycznie z mojego domu, z moich okien, nie widzę budynków sąsiadów. Więc można powiedzieć, że mieszkam w otulinie lasu. Po trzecie, poczucie stworzenia czegoś unikalnego. Dla wielu osób to pewnego rodzaju spełnienie marzeń.
Posadzić drzewo, wybudować dom. Budowa od zera daje poczucie wpływu, własności i realizacji wizji życia. I ja też chciałem stworzyć coś po swojemu. Dom, który będzie dokładnie taki, jaki chcemy. Od układu pomieszczeń, przez wybór technologii po detale w łazience. Wiedziałem, że to nie będzie łatwe, ale mimo mojego doświadczenia ten projekt mimo wszystko był dla mnie wyzwaniem. Mimo tego, że budowa to mój świat, mam mnóstwo wykonawców, że buduję, inwestuję, zarabiam na tym pieniądze. To jak zwykle mój dom okazał się zupełnie inną historią. Bardziej czasochłonną, emocjonalną, trudniejszą. Bo to nie była tylko chłodna inwestycja, tylko wiele decyzji życiowych, które trzeba było wybrać. Oczywiście żona mi w tym wiele pomogła, natomiast ostatecznie też musiałem się w to zaangażować. Gdybym nie miał zaplecza finansowego, organizacyjnego, to ta budowa wykończyłaby mnie. I widzę, że wiele osób często, które nie są na to przygotowane, po prostu się w tym gubi. Skoro dla mnie było to trudne, jak ja z tego żyję, to co mówić normalny Kowalski, który ma inny zawód niż ja. Kiedy warto budować dom? Kiedy chcesz mieć dom skrojony pod siebie. Kiedy z taką liczbą pokoi, funkcjonalnością, jaka ci odpowiada. I myślisz długoterminowo, chcesz mieszkać tam latami, nie zamierzasz się przeprowadzać. Musisz pamiętać o tym, że rynek domów jest mniej płynnych. O wiele łatwiej jest sprzedać mieszkanie, apartament niż dom. Dom też się starzeje i dom wymaga remontu, wymaga konserwacji, wymaga twojego zaangażowania. Więc jak ja bym kupował nieruchomość za granicą, na której będę jeździł na wakacje raz w roku, dwa razy w roku, nie chcę mieć czegoś, co będę musiał nadzorować, pilnować. Wolę wynająć czyjś dom, o który ktoś dba. Masz dobrą zdolność kredytową, masz stabilną sytuację finansową, oszczędności i świadomość kosztów budowy. I jesteś gotowy na proces budowy, umiesz nadzorować, planować. Albo masz sprawdzony zespół, który to zrobi. A kiedy nie warto budować domu? Kiedy nie masz czasu i energii, bo to nie jest taki projekt na boku. Znam osoby, które zaczęły budować pracując na etacie, robiły to po godzinach i cała ta budowa trwała latami. Budowa wymaga setek decyzji i regularnej kontroli. Ja byłem na tej budowie kilka razy w tygodniu, mimo tego, że jestem dosyć zajęty i mimo tego, że miałem jeszcze oprócz tego pracowników, którzy byli tu parę razy dziennie i nadzorowali to w moim imieniu. I ty też mimo wszystko nie przewidzisz wszystkiego, bo ostateczne decyzje podejmuję ja i ja za nie płacę. I nie możesz wpisać do kosztorysu swojego zmęczenia, frustracji i tych setek rozmów z partnerem, partnerką, czy to dobrze wszystko wybraliśmy, zrobiliśmy. Tego nikt nie liczy, a te elementy bardzo często kosztują bardzo dużo. Myślę, że znaczną część kosztów tego domu, których ja nie liczę, jest mój czas, moje zaangażowanie, moja praca, bo gdybym tą samą energię włożył w jakikolwiek inny projekt biznesowy, to budowa tego domu kosztowałaby pewnie z 5 milionów złotych. Jeżeli liczysz, że będzie taniej wybudować dom niż kupić gotowy, to uważaj, bo często zabudowa nie wyjdzie taniej, nawet przy własnym wykończeniu. Dlaczego? Dlatego, że deweloper często jest w stanie kupić na rynku usługi dużo taniej, materiału dużo korzystniej, niż ty jesteś w stanie to zrobić. I ty często popełnisz błędy, na których on już się dawno nauczył. I mimo tego, że zapłacisz mu jego marżę, to ta marża może być czasem dużo mniejsza niż koszty, które ty poniesiesz, ucząc się i popełniając błędy. Jeżeli zależy ci na tym, żeby się szybko wprowadzić, to budowa czasem to jest 1,5, nawet 2 lata, nawet jak ktoś ma sprawne tempo. Jeżeli nie masz doświadczenia ani wsparcia, jesteś narażony na błędy, opóźnienia i na nieuczciwych wykonawców. A może kupić gotowy dom? Być może dla niektórych będzie to lepsze rozwiązanie. Szybciej się wprowadzisz, wiesz co kupujesz. Bardzo tanio możesz kupić usługę, kiedy ktoś sprawdzi ten dom za ciebie. Ja poprzednio dom, który wybudowałem, sprzedałem go komuś, bo uznałem, że będę budował kolejny, zanim się jeszcze do niego wprowadziłem. Najważniejsze, co mogę ci poradzić, jeżeli myślisz o domu. Dom to nie tylko koszty budowy, ale to też koszty życia, koszty utrzymania tego domu, tak? Musisz pamiętać o tym, że to nie tylko rachunki, prąd, woda, gaz, ale też i obsługa tego domu, ale też i usterki, które możesz mieć, ogrodnik, pracę dookoła tego domu. To jest naprawdę, że ja musiałbym siedzieć tutaj codziennie i przy tym domu dłubać, zamiast tego robią to osoby trzecie. A to przecież kosztuje. A w mieszkaniu tego nie ma. Płacisz czynsz do wspólnoty i można powiedzieć, wyjeżdżasz ze swojego odśnieżonego garażu, czyszczonego raz w miesiącu i masz wszystko z głowy. Kanał napędza inwestoro.pl. Działaj szybciej niż konkurencja i dokładnie wyceń każdą nieruchomość. Wiele młodych ludzi wkłada całe swoje oszczędności w dom, który później uwięzi ich na dekady. I teraz, jeżeli zamierzasz pracować całe życie na etacie, no to może faktycznie zainwestuj w jakąś nieruchomość, w dom czy w mieszkanie. Ale moja wizja była inna. Moją wizją było to, że wszystkie pieniądze, które mam, wkładam jako zalążek, malutką kulkę śnieżną i ja tą kulkę pomnażałem, rozpędzałem, rozpędzałem. Gdybym ja w wieku dwudziestu kilku lat kupił swoją pierwszą nieruchomość na kredyt, albo wsadziłbym w mieszkanie, to być może do tej pory bym je spłacał i nigdy nie miałbym ponad 100 mieszkań na wynajem. Ja wolałem wszystko, co miałem, zainwestować, reinwestować, pomnażać, pomnażać, pomnażać i dopiero z zysków z tego kapitału, który wygenerowałem, uzbierałem pieniądze na budowę tego domu. I ja ten dom wybudowałem w 100% za środki własne, za własną gotówkę, którą zarobiłem, inwestując pieniądze w nieruchomości. Natomiast po odbiorze tego budynku, po jego wybudowaniu, wziąłem na niego kredyt refinansujący wszystkie koszty, które poniosłem, dlatego że kredyt mieszkaniowy jest najtańszym źródłem finansowania. Więc ja wolę, żeby pieniądze, które ja wsadziłem w ten dom, wróciły do mnie z powrotem i spłacać małą ratę kredytową, a pieniądze, które odzyskałem, móc dalej reinwestować w bardzo dochodowe biznesy i projekty we flipy. I podobną sytuację miałem z Lambo. Tak samo kupiłem samochód za pieniądze, a później, kiedy już mogłem to zrobić, to go zrefinansowałem, a pieniądze pracowały w moim biznesie bardzo ciężko. Bo dużo łatwiej wziąć kredyt na prywatne cele mieszkaniowe, niż pokazać banku jakiś biznes i żeby bank był twoim wspólnikiem i w niego zainwestował. To jest dużo więcej formalności, procedur i kredyt jest droższy. Chcesz się budować, więc rób to świadomie z kimś, kto wie, o co chodzi. Jeżeli wiesz, że chcesz mieć dom, zrób to mądrze. Nie rzucaj się w ciemno, że jakoś to będzie. Otocz się fachowcami, licz koszty, ale nie licz na to, że wszystko pójdzie zawsze zgodnie z planem. Budowę potraktuj jak projekt biznesowy, emocje zostaw na bok. Ja też tu miałem wykonawcę, który musiałem go zdjąć z budowy, ponieważ on sobie nie radził, ponieważ miał, oprócz tego, że wziął ten kontrakt u mnie na zrobienie tej elewacji, zrobienie tego dachu, to jeszcze przy okazji miał duży kontrakt na dworcu i całe swoje zasoby i siły przerzucił na dworzec, bo tam miał bardzo duży kontrakt i duże kary umowne przez to, więc można powiedzieć, że moja budowa była drugą budową i przez to on później nie dokończył tego w terminie i po miesiącu opóźnienia musiałem go zdjąć z budowy, zerwać z nim kontrakt i wsadzić na jego miejsce nowego wykonawcę, który dokończył projekt i przez co miałem opóźnienie około 6 miesięcy łącznie. Suma kosztów budowy domu daleko od miasta będzie dużo tańsza, bo grunty są tańsze, natomiast same koszty budowy są identyczne. I weź pod uwagę to, jaki jeszcze koszt będziesz ponosił, ponieważ będziesz jeździł 40 minut do centrum, woził dzieci, jeździł do pracy i tego kosztu też się nie liczy. Nie tylko koszty paliwa, koszty samochodu, ale i też koszty niebycia z rodziną, niebycia z dziećmi, czy siedząc w samochodzie. I nawet godzina dziennie przez 220 kilka dni w roku, przez 30 lat, to jest prawie rok czasu spędzony w samochodzie na dojazdy. Wolałbym ten rok czasu poświęcić na pracę, na coś, co mnie pasjonuje, na czas z dziećmi i pieniądze, które wygeneruję w tym czasie, dołożyć do tego domu. Albo ująć sobie kosztem domu, który jest bardziej kompaktowy. Podsumowując, dom da Ci przestrzeń, ogród, prywatność. Możesz wyjść rano z kawą na taras. Dzieci mogą biegać po podwórku. Nikt Ci nie stuka w sufit. Ale ta przestrzeń ma swoją cenę i nie chodzi tylko o pieniądze. Dom to obowiązki, serwisowanie, więcej rzeczy do ogarnięcia. Mieszkanie jest prostsze, zamykasz drzwi i nie interesuje Cię nic. Ja wybrałem dom, bo na tym etapie życia to była decyzja dla mnie. Ale czy to wybór dla każdego? Moim zdaniem nie. Bo ja wybrałem dom wtedy, kiedy już te pieniądze, które na niego przeznaczyłem, nie miały wielkiego znaczenia w biznesie. One nie są game changerem, one nie spowodują to, że ja się wzbogacę. Ja wybudowałem ten dom i zainwestowałem w niego, dlatego kiedy już te pieniądze nie ważą w moim całym budżecie, całym majątku tak wiele, że wyciągnięcie ich z biznesu spowoduje to, że nagle przestanę zarabiać pieniądze. Jeżeli pracujesz intensywnie i nie chcesz na co dzień się zajmować sprawami technicznymi, zależy Ci na lokalizacji blisko centrum, to mieszkanie po prostu może być lepszym rozwiązaniem. Dom też daje wolność, ale też zobowiązuje. A najlepszy wybór to jest taki, który pasuje do twojego stylu życia, a nie po prostu tylko dobrze wygląda na Instagramie. Czasami ludzie budują dom, bo myślą, że to naprawi ich życie, być może ich małżeństwo, ale później mają piękną kuchnię, wielki salon i dalej są nieszczęśliwi. Jeżeli miałbym Ci dzisiaj powiedzieć, czy warto budować swój dom, to warto znać swoje cele i zanim podejmie się takie duże zobowiązanie. I ja przez wiele lat mieszkałem w wynajmowanych domach, mieszkaniach, mimo tego, że posiadałem własny majątek, posiadałem własne mieszkanie na wynajem, to ja mieszkałem u kogoś. Dlaczego? Dlatego, że mieszkania, które ja posiadałem, one dobrze zarabiały, ale nie były dla mnie komfortowe. Więc wolałem płacić komuś innemu, znaleźć okazję na rynku najmu i płacić komuś innemu za piękny apartament czy za piękny dom, za niskie pieniądze, a sam swoje nieruchomości wynajmować po cenach rynkowych. To jest tak samo, jak ja miałbym 100 swoich samochodów, wynajmował je firmom i dobrze na tym zarabiał, a sam jeździł nie swoim samochodem, ale wynajętym Bentleyem, bo to się bardziej opłaca. Bo ktoś dba o przeglądy, ktoś dba o ubezpieczenie, ktoś dba o kondycję tego samochodu. A ja korzystam. Jak nie korzystam, to nie płacę. I wtedy jestem tylko beneficjentem. Więc ja zarabiam na tym, co się dużo zarabia. Jeżeli mam za coś płacić, to szukam okazji. Natomiast z samochodami jest też pewna potrzeba, o której mało kto mówi, to jest potrzeba posiadania. Ona się nie opłaca, Ale ją warto. Mam przyjaciół, którzy mają wiele samochodów, których nie potrzebują, którymi nimi na co dzień nie jeżdżą, ale je mają, ponieważ mają taką potrzebę posiadania. Oni się czują super z tym, że w garażu stoją fajne samochody, mimo tego, że nie są im potrzebne. I podobnie jest z domem. Dom to nie jest coś, czego ja potrzebuję, żeby żyć. Ja go mam, ponieważ warto czuć się jak u siebie w domu. I ile mnie kosztował ten dom? Biorąc pod uwagę to, że ja go budowałem w systemie gospodarczym, budowałem go swoimi ludźmi, swoimi wykonawcami. Każdy element tego domu kontraktowałem w pewnym sensie sam, bez innym wykonawcą, czyli nie, sam byłem generalnym wykonawcą na wszystkie te rzeczy. Biorąc pod uwagę to, że zaangażowałem się czasowo w to, to ten dom mnie kosztował dużo mniej. Ja wydałem na ten dom razem z działką, którą kupiłem również okazyjnie, wydałem około 3,5 miliona złotych. Natomiast dzisiaj jakbym ten dom budował, albo gdyby ktoś go budował wtedy, to przynajmniej zapłaciłby za niego systemem powierzonym przynajmniej 5 milionów złotych. I ktoś mnie kiedyś zapytał, czy jakby ktoś ci dał 5 milionów, to byś go sprzedał? I nie, ponieważ dużo więcej wyceniam swoją pracę niż te 1,5 miliona złotych, które wsadziłem w ten dom. I nawet jeśli ktoś by mi dał 10 milionów złotych, nie sprzedałbym tego domu, bo nie kupiłbym za te pieniądze to, co mam tutaj. Cześć, nazywam się Daniel Siwiec i być może znasz mnie jako flipera, inwestora czy dewelopera. Fakty są takie, przez 8 lat pomogłem tysiącom osób zmienić swoje życie właśnie dzięki inwestowaniu w nieruchomości. Pomogłem im, pokazując gotowy schemat zarabiania na nieruchomościach. Co więcej, każdy z nich miał tylko jedno zadanie: użyć mojego systemu 1 do 1. Wśród moich absolwentów są m.in. osoby, które pracują w korporacjach na etatach, emigranci zmęczeni życiem z dala od rodziny, przedsiębiorcy szukający mniej angażującego, ale bardziej dochodowego biznesu. Przede wszystkim to są ludzie, którzy chcieli zmienić coś w swoim życiu. Czego ich nauczyłem? Pokazałem przede wszystkim, w jaki sposób mogą w łatwy sposób, bez zaangażowania kapitału, zarabiać na nieruchomościach. Czasami pod moimi filmami pojawiają się komentarze: co to za sztuka? Tanio kupić, drogo sprzedać. Fakt, to ja nauczę Cię, gdzie tanio kupić, jak tanio kupić i jak drogo sprzedać. A jeżeli chcesz ode mnie otrzymać bezpłatną wejściówkę na moją konferencję online, gdzie bezpłatnie dzielę się wiedzą, kliknij w link poniżej.